I ruszamy. Z racji tego, że mam odblokowany arsenał, to sobie postawimy. Żeby mieć dużo miejsca, to tu. Hmm. Dopiero sobie postawimy, jak będziemy mieć beacona. Damage to all. Evasion. Ok. Bierzemy. Teraz tak. Mamy pierwszą latarenkę. Mamy drugi village. W razie czego damy tu. Mamy treasure. Będziemy tu stawiać skały, więc stawimy sobie tak. Idealnie. I w zasadzie możemy już sobie stawiać pierwszego wampira. Dokładnie tak. Bo mamy obrażenia do wszystkich przeciwników.
Pięknie, mamy kolejnego beacona. A czwarty poziom bierzemy. Magic damage, dużo życia. Zostawimy sobie czego potem w sytuacji kryzysowej podniesiemy sobie życie. Red Talon damage. O, pięknie. Jeszcze damage to all. By Oblivion nam wypadnie, to postawimy od razu papiery.
Idealnie. Jeszcze więcej obrażeń. Mamy Obliviona i musimy zniszczyć gobliny, bo gobliny jak się zestakują tutaj, to mogą robić dosyć spory problem. Co tu mamy? Więcej damage'u dla wszystkich. Skalujemy się, na razie się skalujemy. Prawie na strzała mamy. Slimy. O, Stone Temple. W sumie to można by postawić, tylko żeby to miało sens. Gdzie by to postawić? Na razie zostawimy to. Okay, zaraz nam się skarby otworzą. Magic Counter. No to counter nam się przyda. Dokładnie dlatego.
Mm, Evasion, Vampirism. To nie. Postawimy sobie to. Ten hełm. O, i mamy Obliviona i możemy teraz postawić tu wampiry. Idealnie. Pustynię. Nasze krzaczki. Na upartego moglibyśmy na dole dać jeszcze pająki. Żeby nam więcej kart wpadało. To nie jest wcale taki głupi pomysł. Damage, Magic Damage Counter. Dobra, podmienimy. I tu mamy counter. Do obrażenia mamy większe na razie. Oj, duszki. O, jakiś fajny armor wpadł nam. Może być. Na siódmym tierze, to już wysoko. Na szóstym okrążeniu. No to mamy dużo szczęścia. Mm, mamy wampiryzm, regenerację, obronę. To nie jest naszym priorytetem w chwili obecnej. Mm, dobra, pustynię sobie rozbudujemy. Mamy Obliviona idealnie, bo gobliny się pojawiły. Mamy kolejną umiejętność. Defense is increased by one after every loop, czyli zwiększa nam obronę przy każdym okrążeniu. O sześć, siedem, dużo nie będzie, ale zawsze coś. I każdy, mm, Every counter attack. Czyli każde zablokowanie i dodanie ciosu regeneruje nam półtora okrążenia życia. I to jest bardzo dobra rzecz, bo możemy iść teraz w statystykę counter. To jeżeli nam się coś pojawi, to jest bardzo dobra rzecz, żeby regenerować życie. Z tego co widzę, to już mamy troszkę. Mamy sześć procent. Szału nie ma, ale zawsze to jakiś tam wynik. No mamy sześć procent i wampiryzm mamy. I więcej obrażeń dla wszystkich. pięć obrażeń do wszystkich. O tak. A, tam jest szósty tier. sześć obrażeń do wszystkich. Bierzemy. Mamy latarenkę. pięć obrażeń dla wszystkich. To jest dobra sprawa, bo będziemy prawie dwadzieścia uderzać. Ale atak speed nam spadnie. Dobra, odpuścimy. Mm. Tak speed i wampiryzm. Tracimy trzy obrażenia, ale będzie dużo szybciej atakować. No i regenerację, dobra, bo życie nam będzie potrzebne, więc odpuścimy sobie na chwilę obecną. To wszystko. Mamy counter, o, i to jest wskaźnik, który jest nam bardzo potrzebny. W tym momencie mamy osiem procent.
Robimy wampiryzm. Odpuścimy na razie. Będzie, że za chwilę będzie boss. O, mamy drugi, drugą kaplicę burzy. Jakoś tak. Możemy to w sumie postawić na bossa. Czyli robimy raz i robimy dwa. I liczymy na to, że nie będzie w nas bić. Okej. Co my tu mamy? Magic i Counter. O, to jest wskaźnik, który nam się bardzo przyda. Mamy dwadzieścia jeden procent szans na odbicie obrażeń i to automatycznie nas leczy. I prawdopodobnie jak teraz postawię nasze kamyczki, to pojawi się boss. Tak? Tak. No, idziemy do bossa. Oś się zabudował. Patrząc po naszych obrażeniach, to powinniśmy sobie poradzić z nim. No to chwila prawdy. How is it possible? That's right. You haven't deaf. Wait, that's conversation I remember. Tak. I to jest już ten kolejny dialog, ponieważ raz go pokonaliśmy.
Dobra, kończymy gadanie. Bijemy bossa. Może nam się nie udać go pokonać tym razem. I teraz co? Jak oboje zginęliśmy? No i dobra. Take all. Okej, czyli udało nam się jednocześnie zabić bossa, pozyskać jego tam czachę. Dzięki temu pozyskaliśmy wszystkie <laughs> produkty i możemy je zabrać ze sobą. Bardzo mnie to cieszy. Więc retreat. I w taki oto sposób zakończyliśmy pierwszego bossa.